Hej, cześć, siemanko, witajcie w pierwszym odcinku ze żniw. Tak, wiem, że mamy wczesną jesień, ale dopiero teraz tak naprawdę zboże jest dojrzałe i można będzie je wykaszać. Tak więc jest dojrzałe w sensie i takie chyba już nawet suche, aczkolwiek cały czas mam problemy z wilgotnością, nie wiem, czy się uda wjechać ogólnie. Masakra jakaś była na początku jesieni, to w ogóle jakieś deszcze mi się wlały, tak więc no w środku lata nie dojrzało, późnym latem też nie dojrzało. I no, będzie bardzo ciekawie w tym sezonie, już widzę. Jestem ciekaw, czy uda mi się coś w ogóle na jesień zasiać, czy trzeba będzie wszystko na wiosnę lecieć. No nic, może się uda. W każdym bądź razie kombajn zaraz podczepiamy i jedziemy młócić. Może się uda, a jak się nie uda, to trzeba będzie kombinować dalej. Czyli pewnie znowu trzeba będzie przewinąć czas, ale dobra. Może się uda bez przewijania. Ja już tutaj sobie zaraz header wyciągnę. Header wyciągnę tutaj za pod, o, pięknie. Miejmy nadzieję, że uda się coś wymłócić. Tak. Byłoby fenomenalnie, bym powiedział. Dobra, niech on sobie tu stoi. My podążamy po kombajn pięknie. Ogólnie miały być odcinki z sianokosów, ale raz nagrałem całą akcję sianokosy i gdzieś w kilku odcinkach, to miało być w dwóch odcinkach, ale niestety nagrania miałem uszkodzone, się pouszkadzały. No i cóż, no, no i tyle było z nagrywania sianokosów. Się trochę zdenerwowałem, ale cóż, yy, może w przyszłym sezonie, może w przy-, yy, no i w ogóle z prasą były problemy, bo prasa ma taką dziwną kolizję w belkach, że się belek nie da zbierać, tak więc prasa będzie do wymiany. Jeszcze się zastanawiam, co tu ciekawego sobie kupić. Oj, już uszkodziłem kombajn, no nieładnie. Yy, godzinka powinna być już w sumie taka dobra na koszenie. Zaraz sprawdzimy, czy wilgotność na pewno będzie dobra. A jeszcze teraz w ogóle węże trzeba będzie podpiąć. I sprawdzimy, czy się uda. Jak nie, to dalej będę przewijał czas. Miejmy nadzieję, że się uda wszystko pięknie zrobić i pomłócić trochę, bo jestem taki już trochę smutny w sumie, że mi się nie udało. To, o, widzicie, dało się super. Jak ja się cieszę, że udało się wjechać w rzepak, że udało się pomłócić trochę coś tu. Tak więc dzisiaj młócimy pięknie sobie. Wszystko jest nawiezione na full, więc powinno ładnie w miarę dawać. Zobaczymy, co to wyjdzie. I trzymam kciuki i proszę was, wy też trzymajcie, żeby w dzisiejszym odcinku udało się wszystko wyzbierać ładnie. Oj, trochę motowidła trzeba będzie wysunąć. O, dajmy tak o. I powinno być ładnie. Tak więc młócimy. Kombajn daje radę, kombajn przygotowany, widzicie, do sezonu jest.
Um, mam nadzieję, że ta seria wam się podoba i będziecie chcieli oglądać dalej filmiki z tej serii. Bo mi się fajnie gra, aczkolwiek no tak powiem wam, że przestało się robić zbyt ciekawie, jak mi nie chciało nic dojrzeć. Teraz trzeba będzie tak trochę mocniej przysiąść, że tak powiem, bez przyspieszenia czasu i spróbować coś może na jesieni już zasiać. Bardzo bym był zadowolony, gdyby się udało zasiać już coś na jesieni. To wtedy, no chociaż rzepak, to wtedy w przyszłym sezonie byłoby już łatwiej. Ale widzę, że on fajnie sypie w ogóle. Że on fajnie sypie. Krów na razie nic żadnych nie kupowałem, bo ech, i tak tam or-, e, łąki są do przeorania i to fajnie by było zrobić na jesieni i już wszystko zorać, co trzeba będzie zaorać. No ale cóż, zobaczymy, co to z tego wszystkiego wyjdzie i jak to wyjdzie. Tutaj teraz jakoś narożnik musimy w miarę wyjechać bez wygniatania wszystkiego. O, pięknie, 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 dajemy radę, dajemy radę. Trzeba będzie w ogóle w zimę te dwa drzewa wyciąć, bo mi się one nie podobają tutaj na miedzy i tą miedzę też likwidować, bo trochę za dużo pola zajmuje moim zdaniem. Teraz jeszcze tutaj raz wykosimy, żeby się dało jakoś zawracać. Może jeszcze raz. W sumie bardzo dobry pomysł jeszcze raz tutaj wykosić. Ogólnie jestem bardzo zadowolony, że się udało. Aczkolwiek wilgotność jest spora, bo jest piętnaście procent chyba, czyli no tak wiecie, średnio w realu. Przynajmniej jak dzisiaj mierzyłem, to wyszło piętnaście procent, ale no wiecie, że ładne zboże, takie dobre na koszenie, to tak koło dyszki powinni mieć, to już jest spoko. Jak ktoś nie ma suszarni, bo jak ktoś ma suszarnię, no to wiecie, problem z głowy. No ale cóż, daje się kosić, to najważniejsze. Jestem bardzo z tego zadowolony. Kombajn daje radę. Wjechaliśmy. Pięknie wszystko idzie. O, a dobra. Widzę, o której zaczęliśmy nagrywać. Jest plan, żeby wykosić więcej niż jedno pole. I miejmy nadzieję, że uda się go zrealizować. O, mam nadzieję, że kombajnik się wam podoba, bo mi się on mega podoba. To jest, y, Bizon praktycznie ten sam, co na ko-, mod konteście był, tylko tyle, że już w wersji nowszej poprawiony jest on wydany. Moim zdaniem taki jest ładniejszy w tym jaśniejszym kolorze. Trzymam kciuki, żeby autor się nie poddawał i dalej chciał robić mody i go wykańczać dalej, no bo widzicie, on jest przepiękny. Po prostu i ten kolor, no po prostu tatynę w mamynę bym powiedział. Idealny, nic dodać, nic ująć. I przede wszystkim nowy model, wiecie. On w ogóle widzicie w wersji luksusowej, bo i panel jest ten, i joystick praktycznie jak w tych nowych wszystkich maszynach.
Nowych, tak, nowszych, z większą ilością technologii, o. Tak wam powiem. My tu gadu gadu, a my tu już prawie, my tu już pół zbiornika mamy zasypane. Teraz pytanie, jak nam się tu uda wjechać. O, uda się, uda się, uda się. I tylko żeby teraz kamienia nie strącić. O, dobra, widzicie, udało się. Udało się bez żadnych strat. Teraz tutaj dalej sobie jedziemy. Musimy tutaj wykosić jeszcze. Ogólnie wyczuwam, że szybko nam to pójdzie tutaj sobie wykoszeniem. Oj, co to za płot jest? Co tu się stało? Co tu się stanęło się? To, ej, gdzie ty jedziesz, ty? Tak beze mnie tak nie można. Beze mnie to nie można. Oj, ale widzicie, na bogatości zasiane aż, aż się ciężko to wykasza. Co tu się stało? Dobra. Nie mam pytań, co się stało. A, już wiem, dlaczego header mi się schował. E, wolałbym, żeby on mi takich numerów tutaj nie robił. Znaczy header stół do rzepaku. Zaraz pięknie się pojawi z powrotem, czyż nie? Ej, jest mi stół do rzepaku. Ja się pytam. Jakie jaja, co tu się dzieje? Ej, ej. Halo? Ratujcie. Dobra. Chyba trzeba będzie się wysypać. I spróbować jeszcze raz coś tu zrobić. Ej, nie składaj się. Rura ma się rozłożyć. No, dobrze. Dobra, ja tymczasem pędzę po nas, po nasz sprzęt transportowy z najwyższej półki. O, widzicie, autosanka. Była aktualizacja na, na ModHubie, to stwierdziłem, że trzeba będzie też i tutaj coś pozmieniać. A co, taka piękniejsza od razu się stała, mi się bardzo tak, tak podoba w nowszych barwach. I ma pokrywę, hura. Teraz tutaj tędy jedziemy. Yy, ja tak nie chciałem. Ustawiam się tutaj, o i zaraz podjedziemy i się zasypiemy ładnie.
O. Czarne złoto się sypie. Czarne złoto się pięknie sypie, a my tu tymczasem o, chudy, wyłączymy chudy. Włączymy, włączymy, dobra. A teraz na pewno kombajn trzeba będzie włączyć z powrotem. I spróbujemy, sprawdzimy. O, widzicie? Naprawiło się. To dobrze, to dobrze, że się naprawiło. Naprawa, dana naprawa podstawą. Da. Dana naprawa podstawą. Dobra. Tutaj patrzę, żeby tego kamienia nie zniszczyć, nie uszkodzić kombajnu na kamieniu. O, ale teraz sobie zawrócimy. Ej, dlaczego? A, wiem dlaczego. To tak nie miało być, że ciągam tu header po ziemi. Tak nie można grać. Wiecie, ściąganiem headera po ziemi. A i najprawdopodobniej nie będzie agregatu uprawowo-siewnego, tylko będzie oddzielnie siewnik, oddzielnie jakiś kultywator, bo powiem wam, że po prostu no, z tych, co sprawdzałem, to tak średnio działają w sensie, że jest na sztywno spięty agregat ze siewnikiem. Tutaj są nierówności ogólnie terenu, co powoduje, że powinno tak bardziej być pływającą, ale nie jest. No i no cóż. I to jest ten taki mały, drobny problem. No ta, niestety. O, w lusterku widzicie pięknie Ursuska. Hashtag Ursus w lusterku. Tak jest hashtag na dzisiaj. Jak ja się z tego cieszę. Jest hashtag, nie zapomniałem. I przycisnę się, przycisnę się. Kurczę, te drzewa też by wypadało trochę poprawić pod siebie, bo one jakieś takie dziwne, powyginane. I wiecie, coś tu z nimi zrobić, żeby tak nie straszyły i nie, i nie uniemożliwiały sprawnego poruszania się kombajnem po polu. Najważniejszą maszyną. Kurczę, żniwa, najważniejszy okres w, w grze i w sumie w realu. Liczy się ile, ile czy ta cała całoroczna praca nie poszła na marne. Ale to już najważniejsze, że jest pogoda i można robić. Bo już się zacząłem bać, czy w ogóle w tym roku jakieś żniwa zrobią, ze względu na to, że no pogoda się zaczęła psuć. To tak nie mało. I to tak nie mało. Dobra. Kosi, kosi, kosi łapki. Zrobimy tak i zrobimy tak. O, pięknie, widzicie? Też można takie zdjęcia robić. A co? Dobra.
Kosimy pięknie. Kurczę, trochę taki nam tu omijak zostanie. Chyba nie będę w stanie go wyzbierać, nie. Widzę, że nie. Że nie ma co nawet próbować, ale ja nierówno koszę. Ale dobra. Damy radę. W sumie wyjdzie jedna przyczepa rzepaku, to fajnie. Rzepak pewnie w zimę będzie w dobrej cenie, to się pojedzie sprzedać. No. Może jakieś jeszcze pole się dokupi, coś, coś. A może by tak sprzedać póki co przy prasy i kupić przyczepę samozbierającą. To też jest jakieś wyjście. Będzie można robić kiszonkę na przykład. Mm. Fajno, fajno będzie. W ogóle paszowóz no wyszedł nowy, to może wymienimy. Znaczy się nowy, no tam nowy, stary, ten Metalfach taki fajny wyszedł swojego czasu i też myślałem, może by go tak wziąć na serię. Może, czemu by nie, bo na razie tam jest inny paszowóz. No ale cóż, tutaj widzicie, to pole kończymy i za niedługo polecimy na kolejne. Haha, uda się w jednym odcinku wszystko wykosić. O ja, może nie w jednym, ale dwa pola, tam jeszcze jest jęczmień, wykosimy, a na koniec sobie pszenicę. Ale myślę, że pszenicę to już poza odcinkiem sobie sam wykoszę. I będzie dobrze, będzie pięknie, będzie pan zadowolony. A co? Myślę, że z orki to też będzie ciekawa przygoda, oranie łąki. To z tego też coś na pewno nagram. Potem będą siewy traw na łąkach. Szkoda, że wału nie mam żadnego takiego, wiecie, łąkowego, takiego dużego, co się wodą napełnia. No na pewno wiecie, o co chodzi. Kto ma, kto ma łąki, ten wie, o co chodzi z wałowaniem łąki w ogóle. Z tą, z tym tematem. A my tu tymczasem kończymy rzepak. Rzepaku wyjdzie nam... No trochę wyjdzie, kurczę. <clears throat> Trochę nam go tu wyjdzie, tego rzepaku. Miejmy nadzieję, że cena też będzie w miarę jakaś fajna. Tak jak już wam mówiłem, bo no, kurczę, chciałbym jakieś zwierzęta już mieć tutaj na serii. Hmm, hmm. Dobra, i rzepak już będziemy mieli yy, zakończony. Tak więc roztwieramy rurkę. Pojedziemy się wysypać z rzepakiem i myślę, od razu szybko pociśniemy dalej na jęczmień. A co? W sumie bez silosów, no, chociaż nie, bym musiał mieć jeszcze trzecią przyczepę, to wtedy można by było bez silosów brać w ogóle. Hmm? Wszystko bym na przyczepy poupychał i by sobie leżało.
Ale dobra, przyczep to i tak ma tyle, że styknie na spokojnie. Teraz trochę sobie wysypiemy tutaj na środek, damy bardziej. O. Teraz trochę na tył. Już wszystko, wszystko to można zrobić. Złożyć fujarkę i jedziemy dalej. Rurę naszą. Ej, ty, ty, nie mówcie mi, że tutaj coś jest nie tak nieładny jest. Dobry. Dobrze, to jedziemy dalej. Tylko tyle, że jeszcze sobie byśmy tutaj kosimy jęczmień. Jęczmień, widzicie, też fajnie sypie. Jęczmień. Ej, ty, co, co, co się stało się? Nie gadajcie, że się zakopałem w polu. Halo, zakopałem się. Ale wrąbałem tutaj na poprzeczniaku górkę. Ale dobra, młócimy dalej. Fajne są te tekstury na sezony. Podobają się mi. Chociaż pewnie tutaj też są części z w ogóle Pawsonowych tekstur, jak to na mapie Pawsona. I trzeba dokosić ładnie do końca. O nie, nie, nie robimy bez omijaków. Tak nie można. Jak widzicie, są drzewa, więc gram z kabiny, żeby też, no, żeby coś widzieć i żebyście wy też coś widzieli, co tu się w ogóle dzieje, ale o, teraz pięknie bizon koszący pod, komuś pod chałupą. A co? Można. Można przecież. Żniwa są. Można kosić. Znowu header po ziemi ciągam. Nie można tak. No i cóż. Jęczmień też fajnie sypie, bo nawet w sumie tylko się przyciąłem jakoś tam. Nazwijmy, no przeciąłem się w sumie tak gdzieś pierwszy raz. Mogę tak śmiało powiedzieć, przecięty pierwszy raz. Ale to, ale to ściernisko jest śmieszne, takie malutkie. Przeciąłem się pierwszy raz i, i widzicie, że Że tyle co nic. Nie widać tego ścierniska, kurczę, szkoda, że ono takie rzadkie jest, ale to już kwestia mapy chyba, bo tak to też jest mocne zagęszczenie upraw, widziałem. Ojejku, jaka ta kosa dzika zwariowana jest w tym headerze, dopiero teraz zauważyłem, że ona strasznie zwariowana jest, dziwna jakaś taka. Oj, gdzie? Nie, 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 omijaków nie robimy dzisiaj. Dzisiaj bez omijaków kosimy, chociaż i tak tam widziałem, że są omijaki. Ale cóż, dobra. Mucimy, myślę, że będzie jeden odcinek ze żniw, ale tam kubki uwaliłem. Ajajaj. Dobra, niech ja się tu rozsypię, bo to styknie tutaj w jednym miejscu. Zaraz wyjdzie poprzeczniak większy niż, niż długość przejazdu przez to poletko, bo ono takie maluteńkie, śmieszne takie. W ogóle zaraz na tu chyba wybiję pół godziny nagrania. No tak zaraz za, za taką dłuższą chwilę. I teraz jedziemy tak, wiecie, profesjonalnie, nie raz przy razie, o nie, nie. Tylko teraz pojedziemy tak, wiecie, żeby tutaj ten, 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 ten wichajster wibrujący od kosy był ładnie na zewnątrz, tak jak być powinno, żeby się nie uszkodził, żeby tam nic się, się nie zaczepiał w zboże. Niby jak widzicie są osłony, ale no, jednak i tak lepiej jak jest z drugiej strony. Mhm. Ech, myślę, że jeden odcinek z koszenia w sumie zbóż starczy. Tylko potem nagram jakiś odcinek z zbierania słomy, z takich innych prac pożniwnych. Miejmy nadzieję, że deszczu nie będzie i się wszystko uda, bo widzę, słońce jest pięknie, że się wszystko pięknie uda zrobić. Domłócić. O, ale piękną eskę walnąłem. Będzie, będzie fajnie ze zbieraniem. Mm. Już się nie mogę doczekać. Będzie pijany kombajn, kombajnista Gerwazy. Teraz tylko jeszcze ciągnikiem pojeździmy, wyczyścimy wszystko, że tak powiem, z kombajnu i, i trzeba będzie się wziąć za pszenicę. Na deser zostawiłem najlepsze. Dobra, tych tam jednostek to sobie podarujemy. Ej, może rury to ja nie będę, bo tutaj rozkładał, bo tutaj to drzewo jest. Ale dobrze. Jak my tu z drzewami stoimy, to myślę, że się tutaj ustawię z moim sprzętem. O, V.
Jeszcze stwierdzam, że focie można by było ładną sobie strzelić. Całego zestawu żniwnego. Teraz pojedziemy wysypać. Ile my tutaj mamy tego w ogóle? Ty, panie, siedemdziesiąt procent. O, czuję. Czuję, chłop, co się dzieje. Pojedziemy wysypać. Po drugie też poje-, drugie też zaraz zwieziemy, wysypiemy. Yy, musimy zmienić na... I teraz pięknie i sypiemy, wysypało się. I jedziemy dalej. Żniwa na pełnej. Oj, trzeba się ładnie po-, pozawijać tutaj. Kurczę, ta tysiąc dwójka to taki ciągnik najbardziej obciążony w pracach w sumie. Stukonny. O, przeciśniemy się, przeciśniemy się. Tam trochę się wygniecie. Jak coś jak z pola będzie rwał. No wyczuwam, że może być nie, nie za lekko. Bez blokady, bez napędu, ale powinno się udać. Zresztą tutaj ile? Pół przyczepy będzie. Pół przyczepy. To to jest pół przyczepy. Dla takiego sprzętu dużego. Jak tam sypie. Pan ładnie. W ogóle powiedzcie mi, jak my tutaj na tych polach stoimy z obowiązkiem wymagane wapne, wymagane zaoranie nie ma, czyli jest przepięknie, jest super. trzydzieści siedem procent, co to jest, proszę Państwa. Zaraz będzie tylko but i ogień i jedziemy. O, ale widzę, że się trochę kopie maszyna. Ale cóż, już tutaj dobrze ciśniemy dalej. Ciśniemy pięknie. Uj. Kanki z mlekiem są niezniszczalne. Teraz sieje jęczmień.
I cóż, będziemy się żegnać. To był odcinek żniwny, kolejny pewnie będzie z, ze zbierania słomy. Ja stwierdzam, że jeden odcinek z koszenia wystarczy. Ile tu można patrzeć, jak ja koszę i koszę i koszę i koszę. Tak więc cóż, ja sobie tutaj skończę koszenie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!